Hejka kochani, tu ja, Wasza Infuencerka. Jesteśmy dalej na spacerku. Wszystko tutaj nam przebiega tak, jak powinno standardowo. Także pogoda no, nas nie rozpieszcza, ale się nie dajemy. Jeszcze Wam nakręcę jeden filmik, jak już wracamy, już jesteśmy przy bramie. No i też filmik z wejścia do domu Wam zrobię oczywiście, żeby Was nie zostawiać w niepewności, co u nas. Nie wiem, czy widać tu mojego pieska. Widać. Widać mojego pieska. Teraz już będziemy wchodzić na ten chodnik, co Wam pokazywałam na początku. O, tu będziemy się już kierować w stronę domu. No i powolutku, powolutku będziemy już tam sobie zamykać wieczorek. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj zrobimy. Będę oczywiście wszystko Wam na bieżąco podawać. Pa, kochani.